Rowerze jeździć. I się stwierdziłam, a przypnę sobie go do roweru, czy tam sobie będę trzymać na tym i se pojeżdżę. A potem stwierdziłam, że to jednak jest głupi pomysł, jak mi mama powiedziała, a co jak na niego najedziesz i mu złamiesz kręgosłup? Ja mówię, no to rzeczywiście mogłoby być niezbyt fajne. A on jest taki głupi, że on jeszcze włazi pod nogi, nie?
Dryfik też taki był.
Więc niestety na razie nie ma szans. Zresztą na rowerze sobie mogę jeździć. O, jakaś dziura.
Tak. Pan Ogar.
Ale nie, że tutaj na tym piasku dostaję jakiejś takiej energii, że...
<laughs> Właśnie nie wiem, co jest grane, ale naprawdę. Więc uwielbiałem piasek. O, i tutaj.
No chodź tu.
Ogar i Golden. Angus i Dryf. A, tak. Dryfik musi pozaczepiać teraz. Teraz Angus.
Ale widziałeś to błagalne